Na niewielkiej farmie wśród wiosennych wzgórz stodoła stoi oraz dom.
Traktor Tom.
W stodole mieszka mały, sprytny traktorek nasz, co nosi wdzięczne imię Tom. Bo traktor
Wielki wyścig owiec.
Tom ma humor, gdy pracuje. Bo traktor Tom, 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 on nigdy, on nigdy się nie psuje.
Tom zwoził właśnie z maluszkiem siano. Jednak nie był to zwykły dzień na farmie Wiosenne Wzgórze. Dziś miał się odbyć wielki wyścig Grand Prix owiec.
Wyścig, wyścig, zaraz się zacznie. Chodź, Tom.
Wszyscy byli podekscytowani wyścigiem, a najbardziej maluszek.
Wyścig jeszcze się nie zaczął, maluszku. Owce się rozgrzewają. Chodź, rozwieziemy siano, a potem obejrzymy wyścig.
Nie mogę się doczekać, Tom. Wyścig będzie wspaniały. Szybciej, ślamazary, ja robię już drugie okrążenie.
Wszyscy mieszkańcy farmy cieszyli się na Grand Prix owiec. Ula przygotowała dla siebie i Mateusza piknikowe przysmaki.
Kto idzie oglądać Grand Prix owiec?
Ja, ja!
Ja!
Ja też. Ja!
O nie! Mój kosz piknikowy!
O, wybacz. N- nie chciałem, jestem taki podekscytowany. To moja wina.
Nie żartuj, to był wypadek.
Tom ma rację, maluszku. Każdemu może się zdarzyć. Powiedz Mateuszowi, że chwilę się spóźnimy. Wezmę drabinę i zdejmę kosz. Mogę potrzebować twojej pomocy, Tom.
Ale ze mnie gapa.
Tymczasem oficjalne służby farmy Wiosenne Wzgórze wytyczały tor wyścigu. Tuż przy linii startowej Star i Mateusz przygotowywali się do pikniku.
Te leżaki będą idealne jako trybuny. Ula i ja będziemy mieli stąd wspaniały widok.
<laughs> Jeśli zdołasz je rozłożyć, Mateuszu, na pewno wiesz, co robisz?
Oczywiście, ale rozstawianie krzeseł to bardzo delikatna operacja. Gotowe, widzisz? <laughs> Bułka z masłem. Ciekawe, co zatrzymało Ulę. Potrzebujemy tylko przekąsek i stołu, na którym je położymy. A gdzie jest stół?
Nie wiem.
Aha, chyba zostawiłem go w przyczepie. Jedziemy.
Maluszek znalazł leżaki Mateusza tam, gdzie je rozstawiono, ale Mateusza i Stara nigdzie nie było.
Cześć, Mo.
Zwierzęta uwielbiały pełnić obowiązki przy wyścigu, bo miały wtedy szansę trochę porządzić.
Coś nie tak? O, krzesła stoją na torze wyścigowym? W porządku, zaraz je zabiorę. O, złamałem je! Co powie na to Mateusz? Ula mówi, że wypadki zdarzają się każdemu, ale czemu mnie przytrafiają się cały czas?
Maluszek usiłował rozłożyć leżak z powrotem, ale nie było to łatwe.
O nie!
Tymczasem Tom podtrzymywał drabinę, a Ula próbowała zdjąć kosz piknikowy z dachu stodoły.
Nie mogę chwycić za uchwyt, Tom. Kurek wciąż się obraca. O nie! Upuściłam go, Tom!
Złapię go!
Pomocy! Tom!
Złapię cię!
Ojej! Wybacz, Ula. To był wypadek.
Ach, wiem, tak, wiem. To może zdarzyć się każdemu. Nawet mnie.
Owce odbywały właśnie rundy treningowe wokół toru. Było na co popatrzeć, ale maluszek martwił się, co zrobić z popsutymi leżakami.
Jak mogłem popsuć oba leżaki? A jeśli nikt nie zdoła ich naprawić? I co będzie, jeśli Ula uzna, że jestem zbyt niezdarny? O nie!
Kiedy maluszek zobaczył, że Mateusz i Star wracają, zdecydował, że najlepiej będzie ukryć zepsute leżaki. I udawać, że nic się nie stało.
Cześć, maluszku!
Cześć!
Gotowy do oglądania wyścigu? Przywiozłem stolik, żeby postawić go między leżakami.
E, e, mam ci przekazać wiadomość, Mateuszu. Ula trochę się spóźni.
O, dzięki, maluszku. Gdzie są leżaki?
Jestem pewien, że zostawiłem je tutaj.
Cześć, Mateuszu. Cześć, Star.
Przywiozłam jedzenie. Po drodze mieliśmy mały wypadek, ale już wszystko w porządku.
A ja ustawiłem tu dwa leżaki, ale nie mam pojęcia, co się z nimi stało.
Może usiądziecie na belach siana, bo zaraz zacznie się wyścig.
Dobry pomysł, maluszku. Przywiozę je.
Tylko jak to się stało, że leżaki zniknęły?
Kiedy nikt nie patrzył, maluszek zakradł się w zarośla i zabrał krzesła.
Proszę, dwie bele siana.
Idealnie. Dzięki, Tom.
Są o wiele lepsze niż leżaki Mateusza. One ciągle się składały.
Moje krzesła były zupełnie w porządku. Poza tym...
Pomnij o krzesłach, Mateuszu. Na pewno się znajdą. A tymczasem możemy posiedzieć na sianie. Cześć, Melu. O! <laughs> O! O co chodzi, Melu?
O! O!
O, te bele były chyba częścią toru wyścigowego.
Oj, przepraszam, przywiozę dwie nowe ze stodoły.
<laughs> My chyba też siedzimy w złym miejscu.
Tom wrócił do stodoły po nowe bele siana. Zdziwiło go, kiedy usłyszał kogoś w środku.
Halo?
Chwileczkę, Tom. Nie wchodź. Ja y, zmieniam opony.
Nie bądź niemądry, maluszku. Nie umiesz sam zmienić sobie opon. Potrzebuję tylko dwóch bel siana dla Mateusza i Uli.
Nie, Tom! Zaczekaj!
Dlaczego? To był twój pomysł, żeby usiedli na belach, maluszku.
Wiem, ale...
Nie jedziesz na wyścig?
Nie, dzięki, Tom. Mogę cię o coś spytać?
O co chodzi, maluszku?
Umiesz naprawiać leżaki?
Maluszku!
Tom zawiózł krzesła Mateuszowi i Uli i Mateusz je naprawił, ale maluszek wciąż nie czuł się dobrze z tym, co zrobił.
Dlaczego od razu nie powiedziałeś nam o leżakach, maluszku?
Bał się, że powiecie, że to jego wina i że będziecie się gniewać.
Och, maluszku, to był wypadek. Wypadek może zdarzyć się każdemu.
A te krzesła już dawno były popsute. Ciągle się przewracają.
Bzdura, Star! To wspaniałe krzesła. Proszę, Ula, sprawdź sama.
Widzisz? Wszystko z nimi w porządku.
Wyścig właśnie się zaczyna. O!
Możesz usiąść na mnie, Mateuszu. Ja też będę oglądał wyścig.
Wszyscy bezpiecznie wystartowali.
Jadą!
Przejeżdżają właśnie obok trybun i wyjeżdżają na pierwszą prostą. Och, jeden z ostatnich zawodników miał małe zderzenie. Tymczasem prowadzący wjeżdżają właśnie do sadu. Szybko zbliżają się do pagórka Beckton, by po raz kolejny minąć trybunę główną.
Wyścig, wyścig!
Jeden z widzów wygląda na bardzo podekscytowanego.
Hej, maluszku, co ty wyprawiasz? Mieliśmy tylko oglądać, a?
O rany! Wygląda na to, że maluszek przyłączył się do ścigających. Pędzi znacznie za szybko przez podwórze w kierunku sadu i wzgórza Beckton.
Maluszek zawsze szaleje.
Zbliża się do prowadzących. Prześcignął czwartego, teraz trzeciego. O nie! Wygląda na to, że wygra ten wyścig!